Siemano, z tej strony Revanez, a to jest gra Europa Universalis trzy i kontynuujemy grę polską. Dobra, zaczynajmy. I tak, od razu tutaj jakieś też wykrycie szpiega. Ogólnie tak, jesteśmy tutaj w stanie wojny z Ottomanami i nie możemy podpisać pokoju, musimy czekać, aż Francja go podpisze. Okej, dobra, tutaj wygraliśmy, a tutaj w ogóle ten. Kurasy na nas lecą. Da, trzeba sobie zmniejszyć utrzymanie, żeby nam się tutaj zregenerowała armia. I zasoby, żeby się zregenerowały, bo armia musi ten później się z tego zregenerować. Ej, tak, dobra. Gdzie są nasze wojska w ogóle? Okej, tutaj jakiś jest ten. Spróbujcie tutaj powstrzymać buntowników, nacjonalistów. No ty kurna. Nie gadajcie, żeście przepieprzyli z takimi gnojkami. No i super, jeszcze tu się będą panoszyć. To za parchy jakieś. Trzeba tu dorobić jeszcze coś. Dobra, najemników. Dorobimy i tyle. I poczekać, aż tutaj się dorobią. No, to jeszcze nie wszyscy. Dobra, teraz. Tutaj uderzymy pełną parą i rozwalimy tych buntowników. Dobra, ładnie. Yy, to wy sobie wrócicie tutaj. Może trochę zmniejszyć utrzymanie. Tak, dobra, to już Francuzi idą. Idą odbijać prowincję. O, tutaj ten, oni zaraz to pewnie też zdobędą. Cośmy tu zajęli. I tak sobie nam tu nic nie daje, bo nie możemy pokoju z nimi podpisać. Dobra. Z Austrią to dopiero tej co wojny skończyliśmy. I tak. A tu Czechy jak są już otoczone przez nas. Naszych wasali też. I dobra. Musimy sobie teraz czekać jedynie.
Zobaczyć, co tutaj Francuzi zrobią. No dobra, już przegraliśmy tutaj. Oto jakieś szmaty. No i rozpieprzyli nam flotę. Super. Po prostu lepiej być nie może. O, Casus Belli na Czechy mamy. Ale rozejm mamy z nimi podpisany. Pasowało Moskali w końcu sobie zaatakować. O kurde, już nam tutaj weszli turasy. Trzeba ich będzie się pozbyć jak najszybciej. W ogóle trzydzieści cztery, u nas dwadzieścia siedem, już pięćdziesiąt trzy jest, ale i tak jest niepełne. Trzeba spróbować to odbić. Jeśli się w ogóle uda. Nie mogło się tu panoszyć. No a tu wszystko podbijali, już ten, już tą naszą armię tu zniszczyli. Już ten, nic tam nie, nie możemy nawet ten. Tu jakiś bunt, kurde. Buntować śmieciom zachciało. Trzeba ich ten rozwalić. Dobra, z Pomorzem sobie weźmy królewski mar- mariaż, bo są teraz naszym wasalem. To się na pewno zgodzą. I tak. Dobra, spróbujmy tutaj ruszyć do Adrianopolu. Dobra, gdzie się wycofacie? Tutaj. Okej, trzeba was tu gonić. Załatwić. I ładnie. Dobra. Czy się nie poddają. Będą uciekać. Dobra, nowa prowincja odkryta. No ta, dwa razy pod rząd żeśmy wygrali, a teraz nagle dupa. Ale czemu? I teraz pewnie nas tu rozpieprzą. Szybko, kurde. Trzeba dorobić coś tu. Nawet nie myśleliście tutaj ten. No, no i też tu idą dziady. Parchate. Nawet nie zdążymy uciec.
Coż to? Tutaj bunt jakiś kolejny. Oż jacie, ile tego tu jest? Sakra. Się nazbierało tych buntowników. Da, nałóż podatek wojenny. No nic, no nie mamy nawet z czego rezerw uzupełnić. Tu wciągnęli nas Francuzi w wojnę. Sami tu nic nie robią. No dobra, może teraz tutaj trochę przeszli, ale tak to tutaj kurde, no się te turasy rozpędzają, bo my tutaj w ogóle teraz armii po tej wojnie z Austrią nie mamy. To jest osłabione. Tu nie mamy jakiś pułk silniejszy, ale czy oni sobie poradzą, to tego nie wiem. Bo nie ma z czego uzupełnić w ogóle tych wojsk. Okej, co tutaj? Dobra, póki co tutaj w miarę spokojnie już mamy tutaj te... No dobra, tu trzeba fort może postawić. Okej. Tu trzeba powysyłać jeszcze tych kolonizatorów. Tutaj dajemy fortyfikację. Wyślij. A i to chyba wszystko już to wychodzi. Można i tu dalej jeszcze iść. Czy jest sens? Ty państwo papieskie tak się wpieprzyło nam. Trzeba ich tam szybko, kurde, ten wykończyć. Oż kurde, a tutaj jak ten Kastylia Szwecję jedzie. Nie utracą zaraz te kolonie. Tutaj Szwecja się jakoś trzyma w miarę. Ale Kastylia, kurde, niby tak dostała od nas trochę omłot. A jednak się tu trzyma trochę. <clears throat> Kurde. No nic, możemy spróbować ten subsydia jakieś wojenne, ten. Żeby sobie poradzili tutaj z Kastylami i Angolami. Mamy trochę hajsu, to możemy się podzielić. Macie Szwedzi tutaj ten, od nas subsydia.
Ale nie, no nie, nie chcemy casus belli ten. Chcemy tutaj ten pomóc w jakiś sposób Szwecji, bo to i tak Kastylia i Anglia to też znaczy nie są nam tutaj jakoś przychylnie nas nastawieni. Szwedzi niby też nie. Ale chociaż spróbujmy tutaj coś ten wysłać i ten, wspomóc ich to jakoś finansowo. I dobra, zanim oni tutaj dotrą, to chyba minie. O, z niej można pokój podpisać do status quo. To się zgodzimy. I co, i też z Turcją już nie mamy wojny, mam nadzieję. Dobra, nie. Chociaż myślę, żeby się sobie tutaj poradzili, jak tutaj ta armia by doszła, ale chodzi po prostu o to, że trzeba się tutaj zregenerować i przygotować na ewentualną wojnę z Moskwą. Tutaj jakoś Turcja nam za bardzo nie zagraża, zwłaszcza że nie chcę na razie tutaj iść w tym kierunku, wolę teraz tutaj od wschodu się zabezpieczyć. Bo z zachodu raczej Austria nam tak bardzo nie zagraża. Dalej są tutaj silni, ale już kilka razy ich udało się tutaj skroić porządnie. I tym samym możemy sobie zmniejszyć już utrzymanie. A tutaj ten widzę, wasale dalej są w stanie wojny. Brandenburgia. Prusy też. I oni też. Nic no ciekawe, czemu tak jest. Tutaj ten Moskale na południe zaczęli tak iść. Tacy są ten. Grubi się zrobili. Trzeba ich tam szybko ten słabić, żeby tam nie, nie panoszyli się. No tu jeszcze Wenecja pojawiła. No nie wiem w sumie, czy tutaj kolonizować coś dalej, czy nie. Ta Austria. To jest wolne, wolne terytorium. Tutaj Austriacy. Tutaj też niby to można skolonizować. Hmm. Dobra, spróbujmy wysłać tutaj. Niby też można. Gotlandia, mamy teraz casus belli na nich. <clears throat> Państwo papieskie. Nie możemy wysłać kolonisty nawet. A tu już pewnie Moskale zaraz tam ich pokonają, tutaj te, te państwa. Azji Środkowej. Dobra, nie stać tutaj, tylko tłuc buntowników.
Jest tutaj najgorszym syfem. Dobra, nie będziemy zacofania tutaj mieć. Na pewno. Sultanat Dżajlarydów. Dobra, wyślij. No już ten chyba z Kastylią podpisali pokój. Szkocja. Nie no, nie chcieliby sojuszu z nami. Mają ten. W strefie wpływów Anglii. Ciekawe, że czemu jeszcze ich tutaj nie podbili. Może ten utworzyli dawno tą Wielką Brytanię. Jakoś się nie kwapią póki co. Ogólnie jakaś taka słaba się tutaj Anglia to wydaje. Tutaj ten Austria jak zdobywa. Bawaria się jakaś taka silna robi. Hmm. Bizancjum. Bizancjum powstało tu. Kreta. Cypr. Trochę tych państewek tu jeszcze jest. Armenia. Nie mamy casus belli. Nawet. Dobra, chyba trzeba jeszcze zmniejszyć utrzymanie. No i od razu się szybciej uzupełnia tutaj ten. No i coś tutaj ten. Francja sobie nie radzi, widzę. Turasy ich kroją. Dobra. Bunt stłumiony ładnie. Tutaj też kolonia nowa pozyskana.
O, podbój plemienny na nich mamy. No to chyba na razie nie skorzystamy jeszcze. Się wydaje. Jakby coś jeszcze zająć. No ja chyba na razie nie ma takiej potrzeby. Tak całkiem tutaj ten... Dominowaliśmy tutaj Amerykę Środkową. Czy nie będzie Ameryka Łacińska, tylko Ameryka Polska. Taka ciekawostka. Normalnie to, to, to Hiszpania skolonizowała. Ale tutaj my żeśmy to skolonizowali. Zniewaga dyplomatyczna wobec Austrii. Znowu takiego zrobili. To póki co mamy ten rozejm jeszcze i sojusze jak zwykle mają dużo. Wolę na przykład mieć tutaj casus belli jakiś na Moskwę. Ale ten, no oni są silni. Zresztą oni mają odwet na nas z kolei. A na przykład też szpieg, szpieg jakiegoś tutaj można by ten. Mm-hmm. Nie no, nic tu nie zrobimy. Nic, tu nie ma póki co żadnego casus belli, więc sobie Moskwy nie zaatakujemy niestety. Czy no atakować ich możemy oczywiście, ale wtedy nam stabilność poleci w dół. Czego oczywiście nie chcemy. Dobra, trzeba tutaj inwestycje jakieś robić. I tak. Pewno sobie fortyfikacje lepsze trzeba tutaj załatwić i... I dobra, dajemy tutaj. Okej. Tu też. No i ten bunt. Trzeba stłumić. Szybko, w miarę. Nie panoszą. Tylko syf jakiś będzie przez to. Dobra, idą nasze wojska. Sojusz Czechy. Znowu kurna w tym samym miejscu bunt. No co za ten, parchy.
Wycofają się tutaj ten. Co to w ogóle są? Nacjonaliści Styria. Dobra, wracać tam. Chorwa- Chorwacja. Już nie mamy casus belli na nich. Dobra, damy sobie tutaj fortyfikację. Dobra, wyślemy kolejnego kolonistę. I tutaj ten. Francja chyba coś sobie nie radzi póki co. Tutaj ten, Persja. Próbuje się odkuć jakoś, bo tutaj też widać, się trochę tej skurczyła. Na pewno nie można pozwolić, że ta Moskwa tu się tak umacniała. Okej, mamy bardzo duży przychód tutaj ogółem. To można by trochę tej wojsk jakiś jeszcze do, nowych tutaj dorobić. Dobra, dajemy tutaj po kolei. Piechoty trochę więcej. Tutaj tak samo dorabiamy. Dobra, tyle starczy na razie. Trochę tej, tej armii było. Zwłaszcza tu na kontynencie. No i tu też można coś dorobić. Tak póki co pusto jest. Okej. Chaos w państwie papieskim. Niech tam się tłuką między sobą. Dobra, dajemy tutaj też lepsze fortyfikacje. Dobra, trochę nam się już tu wojsk dorobiło.
Dobra, niech tam się zgromadzą. Dowódca umarł, okej. Dobra, jakieś nowe może te jednostki są. Od razu was trzeba tu nakierować. Dobra, połącz. Idą tutaj. Dobra, trochę nam się tutaj powiększy wojsko. I dobra, chyba trzeba będzie zaraz coś zakończyć. Już trochę trwa. Może tą armię jeszcze tutaj przegrupować. Sobie już zakończymy. Kurna, znowu śmiecie wrócili tu. Buntownicy to naprawdę jest istny syfilis. Wrzody, parchy i wszystko co najgorsze. Dobra, ładnie, armia już tutaj ten urosła w siłę. Ten. Ale mamy przychód duży. Kurna, znowu. To za ten. Dobra, jeszcze tutaj trochę jest ten. Jeszcze tu trochę dorobio-, do-, dorobiłem ten. No teraz można się tutaj ich zgromadzić. Dobra, wyślemy jeszcze tego kolonizatora i ten. Niech tam coś działa. A połącz. Dobra. Tak więc. Dobra, jeszcze tych tutaj, okej. I sobie zakończymy już. Dobra. Buntownicy rozwaleni. Tyle dobrego chociaż. I dobra. A więc sobie zakończymy. Mam nadzieję, że się podobało. I widzimy się w kolejnym odcinku. A więc to tyle z mojej strony. Trzymajcie się. No i cześć.